Tyle ekspresów?
Tak, tu jest 5, tu jest 6.
Tu jest 5.
No to mam 11, dobra.
Gro. Tu się zacznij.
Poduchy.
Tu masz pierwszy szpinę.
A nie, to jest dla ciebie, żebyś nie spadł tam.
Zlo mnie?
No, jakbyś chciał, to może sam. Jak tam chcesz.
Nie, bo to mnie później wkurwia.
No.
Ja wolę zejść sobie niżej, stać bezpiecznie niż tu tak.
Poduchy Carycy 6 minus. Czarna ścianka.
I wiesz co jest jeszcze? Jest niższa temperatura i te buty są bardziej twarde.
No. Tak. I lepsze jest tarcie też pod butami. No dokładnie tak jest. Ale kruchotu dosyć jest, powiem ci też.
Nie, nie.
Się kurwa, trzeba sprawdzać te kamienie, bo one się lubią tak kurde ruszać. Kurwa, jeszcze kolaki tu rosną.
Tak, rosną tam jakieś.
Francowate.
Tu na lewo się kieruj.
Tak, wiem. No fajne, takie tutaj jakieś takie dilferki widzę, że są. Jakieś takie poduchy carycy. <laughs> No, fajne te poduchy carycy. Takie właśnie, takie o. Dilferek. O. Klama jest. Tak, tak. Tak cię wyrzuca fajnie do tyłu. O. No tutaj taki kruks. A wywala mnie tu w lewo. Dobra. Specyficzna pozycja do wpinek. Dosyć taka siłowa. O, dobra. O, uwaga, bo kamień poleciał. No, fajny taki długaśny ruch w tym kruksie. Kurwa mać.
Przepiękny ruch. Ale to było fajne. Super. Ale to było piękne. Nawet kurde się biedronki chowają przed tą chmurą. <laughs>